Na dzisiejszym koncercie mieliśmy okazję wysłuchać dzieł właściwie z trzech różnych epok. Najpierw z epoki baroku, gdzie została wykonana Kukułka Dakena. Potem cały cykl nazwany przez Kamila Saint-Saënsa Karnawałem Zwierząt, w którym opowiada o całej gamie najróżniejszych zwierząt. I wreszcie paru wyjątków z obrazków z wystawy Modesta Musorgskiego w instrumentacji Maurice'a Ravela. Wszystkie te utwory opowiadały o zwierzętach, pokazywały albo istotę ich ruchu, albo naśladowały ich dźwięki, które wydają, wreszcie pokazywały ich charakter.
Witam Państwa, nazywam się Adam Wajrak, jestem dziennikarzem Gazety Wyborczej zajmującym się zwierzętami, czyli podglądaniem zwierząt. Podglądam zwierzęta, potem to opisuję. To jest moja praca. Pierwszy raz wystąpiłem przed tak dużą publicznością i tak wymagającą, bo dzieci to jest wymagająca publiczność. I to jeszcze w Filharmonii. Mam nadzieję, że wy dożyjecie czasów, kiedy tu będą niedźwiedzie, kiedy tu wrócą niedźwiedzie, bo to są bardzo fajne zwierzęta. To są drapieżniki. Tak są zakwalifikowane, natomiast one jedzą głównie rośliny. Tutaj widzicie wielką, grubą, tłustą samicę z dwójką młodych w Tatrach. Poproszę następne zdjęcie. One potrafią być bardzo, bardzo blisko szlaku. Jak się wybierzecie w Tatry, to niedźwiedzie możecie spotkać w każdej chwili. Byłem mocno stremowany, ale jakoś się udało połączyć zwierzęta i muzykę, zwierzęta Podlasia i okolic z muzyką dotyczącą często zwierząt egzotycznych. Bardzo fajny, przyjemny i myślę, że bardzo edukacyjny eksperyment.
Na koniec usłyszeliśmy ostatnią część symfonii Józefa Haydna, która nazywa się Niedźwiedź, a która w sposób jednoznaczny obrazuje czy pokazuje muzyką zachowania i to, jak wygląda król zwierząt niedźwiedź.
Mi się najbardziej podobała historia o niedźwiedziu, bo było ile waży i gdzie mieszka.
Mi najbardziej podobała się opowieść o kukułkach. Bo była taka fajna, ruchliwa i taka wesoła.
Dla mnie opowieść najbardziej podobała się o kangurze, dlatego, że dowiedziałam się, że królik też podobnie jak kangur się boksują. Jak dojdzie do awantury, to królik właśnie się awanturuje.
Ja najbardziej polubiłem historię o żubrze, bo to jest piękne zwierzę i bardzo lubię żubry.
Kto wie, może będziemy kontynuować tą współpracę. Ja bym bardzo chciał, bardzo mi to odpowiada i bardzo mi się to podoba, bo myślę, że ludzie, którzy są wrażliwi na muzykę, też są wrażliwi na przyrodę.